występują Zbuntowani. odcinek 367 sześćdziesiąty Sanar este profundo dolor Siento correr por mis venas Tu respiración Po czym poznać dobrego przyjaciela? To osoba, przed którą nie mamy tajemnic, przy której możemy głośno myśleć i która nas docenia mimo wszystkich naszych wad. Wezwałam taksówkę. Wracajmy do szkoły. Dzięki, ale zostaję. Nie, musisz się przespać. Twoja mama już czuje się lepiej. Wiem, ale chcę zostać. Musisz o siebie dbać. Bo jak i ty zachorujesz, będzie źle. Bądź silny, bo twoja mama może pozostać w takim stanie przez dłuższy czas. Tak, ale chcę tu zostać sam. Dzięki, Jose. Spadam. Przekazać coś Miguelowi lub Santosowi? Nie. Nikomu o tym nie mów. Czemu? Bo nie chcę, żeby się nade mną litowali. Cześć! Uspokój się. Sprawdzę, czy jest Wiko. Jeśli nie wróci w ciągu godziny, daj znać. Dzięki. Spokojnie. Denerwuję się. Co teraz? Impreza zakończyła się bitwą. Zamkniemy buzie i będziemy robić dobre miny. To duża odpowiedzialność. Zgadzam się. Trzeba zawiadomić Gandhi. Nie, proszę. Nie wiecie, jaki on jest. Alicja ma rację. Na pewno ukarałby dzieciaki. Ważne, że wróciły całe i zdrowe. Nie róbmy skandalu. Przepraszam. Czy ktoś może mi wyjaśnić, co się stało na imprezie? Nic. Jak to? Nic. Chłopcy wrócili jak weterani wojenni. No wiesz. W czasie tańca dzieciaki zupełnie tracą kontrolę. Wiesz, jakie teraz są imprezy. Ale jutro mają mecz. Kto im pozwolił wrócić tak późno? A propos meczu. To zapewne bardzo cię zaniepokoi. Taktyka, którą dałem chłopakom? Tak, ale znaleźliśmy ją w kurtce przeciwnika. Jak to? Kto im to dał? Kto wie. Może ci go wykradli. Wyjaśnię to. Nie, ja to zrobię. Zdaje się, że byłeś bardzo rozproszony i nie uważałeś. Powinieneś bardziej przykładać się do pracy. To niemożliwe. Muszę stworzyć nową taktykę. Na to czekasz? Idź już. To pilne. Bardzo Ci dziękuję, Franco. Dzięki, Almusiu. Panu też, profesorze. Nie ma za co. Daj spokój. Mówiłem, że zabiorę cię w fajniejsze miejsce niż ta twoja szkolna impreza. Miałeś rację. Poza tym, wiesz co? Co? Będziemy się razem cudownie bawić Gdzie byłaś? Co cię to obchodzi? Nie pytam bez powodu Odwal się, głupku Nie wtrącaj się Dość tego Nie kłóćcie się Nie chcę problemów. Odłóż nóż. Sam się prosił. Jesteś w szkole. Schowaj nóż i wynoś się stąd. Jeśli nie masz zabawek, to się nie baw. Wynoś się. Czemu chodzisz z kimś takim? Nadal będziesz zaprzeczać, że on cię bije? Nie twój interes. Co mam zrobić? Nie rozumiem cię. Miałam stać z założonymi rękami, kiedy łomotali Santosa? Twierdził, że sam potrafi się obronić. A ty znowu swoje. Jesteś cyniczny. Nawet się śmiałeś. Idź się położyć. Mogę jutro przyjść, popatrzeć, jak dopingujesz chłopaków?

Ale... Nienawidzę cię. Spadaj. To będzie jak Full Monty. Coś takiego nie istnieje. Wszystko albo nic. Żegnaj. A buziaczek? Już przepadło. Urcze.